Kobieta, cicho! Ja tu próbuję spać.
Jojo! Przedziwne przygody gwiezdno-pyłowych wojowników.
Hej młody, koniec odsiadki, pora wstawać, co z tobą nie tak?
No kurczę, dajcie mi spać. A ja, dlaczego mi nie odpuszczają? Dobra, jak chcę gadać, to pogadamy. Typiarze, zrozumcie to. Każdemu się przyda trochę snu. A poza tym nie mogę stąd wyjść. Kurczę, teraz pomyśleć, jak to im powiedzieć. Dobra, mam. Ponieważ czuwa nade mną bardzo zły duch, Kacperek. I dlatego wracam spać. Pff, wymyśliłem tą nazwę, potem ją zmienię.
Same problemy z tym młodym.
Dlatego czas na pomoc jego dziadziusia.
Czas, by zajął się tym profesjonalista.